Zadanie 10 grudzień CKE 2024. Zadanie otwarte za 4 punkty. Funkcja f jest określona następująco. F od x jest równe 3 dla x należącego do przedziału prawostronnie domkniętego od minus 4 do minus 2, minus x dodać 1 dla x należącego do przedziału prawostronnie domkniętego od minus 2 do 2 i x minus 3 dla x należącego do przedziału prawostronnie domkniętego od 2 do 4. Wykres funkcji y równa się f od x przedstawiono w kartezjańskim układzie współrzędnych xy na rysunku poniżej, u nas rysunek z prawej strony. Uzupełnij zdania. Wpisz odpowiednie przedziały w wykropkowanych miejscach, aby zdania były prawdziwe. Pierwsze zdanie. Dziedziną funkcji f jest przedział. Przypominam, że dziedzinę odczytujemy z osi OX i odczytujemy z lewej do prawej. Z lewej strony do prawej patrzymy, nasza funkcja najpierw jest stała, maleje i rośnie, czyli tutaj się nasza funkcja zaczyna, rzutujemy sobie na oś x, czyli zaczyna się w minus czwórce, ale kółko otwarte, więc nawias półokrągły. Czyli od minus 4 do, patrzymy, gdzie się funkcja kończy, kończy się tutaj, rzutujemy na oś x, to jest 4, ponieważ kółko zamalowane, to wtedy nawias jest domknięty. Drugie zdanie. Zbiorem wartości funkcji f jest przedział. Przypominam, że zbiór wartości odczytujemy z osi OY i czytamy z dołu do góry. Czytamy z dołu do góry. Najniżej położony punkt na naszym wykresie to jest tutaj i jest osiągnięty dla minus 1. Kółko zamalowane, czyli nawias domknięty od minus 1 do i patrzymy, gdzie jest najwyżej położony punkt. Najwyżej położone punkty to znajdują się tutaj i też zrzutujemy na oś Y, czyli do 3 i też domknięte, no bo tu mamy punkty poprzyjmowane w tym przedziale, mimo że tu kółko otwarte, ale tutaj jest wartość największa 3 dla nieskończenie wiele argumentów. Zdanie numer 3. Zbiorem wszystkich argumentów, dla których funkcja przyjmuje wartości ujemne. Przypominam, że funkcja nad osią x przyjmuje wartości dodatnie, czyli większe od zera, a wartości ujemne przyjmuje pod osią x, czyli mniejsze od zera. Nas interesują wartości ujemne, czyli mniejsze od zera.
I te mniejsze od zera znajdują się w tym fragmencie, w tym takim ząbku. I teraz, czy kółko otwarte, czy domknięte? No oczywiście otwarte, bo nas tylko interesują wartości mniejsze od zera, nie równe 0, bo gdyby były zamalowane, to mamy równe 0, bo na osi x to są wartości równe 0, czyli tak zwane miejsca zerowe. Czyli przedział jest od 1 do 3 i to przedział otwarty od 1 do 3, bo tylko wartości ujemne. I ostatnie, zbiorem wszystkich argumentów, dla których funkcja przyjmuje największą wartość, jest przedział. Czyli szukamy przedziału, w którym funkcja przyjmuje największą wartość. Największa wartość, czyli najwyżej położony punkt, to nie jeden punkt, a tak naprawdę przedział. Tutaj, tu jest najwyżej położony przedział, czyli y równe 3. Jest to przyjmowane dla jakich argumentów? Tu było od minus 4 na pewno otwarte i dla ilu? Dla minus 2 mamy wartość też 3, tutaj kółko będzie zamalowane, czyli do minus 2 domknięte, bo dla minus 2 mamy też wartość 3, a dla minus 4 kółko otwarte, więc nawias półokrągły. No i zadanie mamy zakończone.